Zobaczcie, jaka ikonka. Tu mamy parking dla gości.
Dla grup zwiedzania.
Camper Park prosto. Podróż tym tramwajem zajęła 20 minut, więc bardzo szybko. Wysiedliśmy na przystanku Rynek, tak się nazywa. A my się teraz pogrzejemy troszkę winkiem. Gorącym, jak widzicie, paruje. Cześć, witajcie na naszym kanale w nowym odcinku.
Jak widzieliście, ostatnio sobie przygotowaliśmy kamperka do zimy, więc czas przetestować, jak to wygląda. Jak widzieliście z miniaturki, kierunek Dolny Śląsk, a pierwszy przystanek to Wrocław, więc ruszamy.
Sprawdźmy paliwo, jak wygląda. No mamy, wiesz co, trochę mniej niż połowę.
No ale to zatankujmy, nie będzie tak bolało.
No tu w Krakowie zawsze paliwko jest trochę tańsze. Oblodzenie, -1 mamy teraz, jak widzicie. A w kamperku było przyjemnie, bo 5 stopni. Ale <laughs> go przytrzymało. Zatankujemy sobie. Dieselek jest 7,64 dzisiaj w Krakowie. A benzynka w miarę tania jest, bo 6,39. Więc ceny idą w dół trochę. Choć słyszałem, że zapowiadają podwyżkę znowu. Lepiej dotankować teraz niż później się martwić. Zobaczymy, jak to będzie później z cenami. Zobaczcie, już 20 litrów weszło. Tu wejdzie ponad 50 litrów pewnie. Patrzcie, idealnie zgadłem. 50 litrów zatankowane. Prawie 4 stówki zapłacone. Dobra, płacimy i spadamy. Jesteśmy już na czwórce, pędzimy w kierunku Wrocławia. Właśnie będziemy zbliżać się teraz do odcinka płatnego, ale ja tą samą aplikacją, którą otwieram sobie szlabany na tej płatnej autostradzie A4, na tej prywatnej, to tą samą aplikacją też płacę za tą autostradę. Ta aplikacja po prostu kupuje mi bilecik za przejazd autostradą i tyle. Trzeba ją mieć po prostu włączoną cały czas i ona sobie gdzieś tam w tle sama działa. A do tego zobaczcie jeszcze, co mi wyskoczyło. Zobaczcie, jaka ikonka. Świadczy to o tym, że AdBlue się skończyło. Trzeba będzie wjechać jeszcze na stację i gdzieś dolać. Pora na małą przekąskę w podróży, a jak wiecie, korzystamy z blenderów BlendyGO 2. Jak widzicie, to jest nasz stary blender, czerwony, a BlendyGO teraz nam przysłało nowe blendery. Zobaczcie, dwa kolory. Jeden to jest taki ciemnozielony, wygląda tak, i drugi to jest kolor burgundowy. Są też inne kolory, ale to już musicie sobie wejść na stronę BlendyGO 2, link znajdziecie tutaj u nas w opisie. Co do blendera, to u nas spisują się tutaj w kamperze świetnie, są to blendery bezprzewodowe, wystarczy je podłączyć tutaj pod ładowarkę, jest tu port USB-C i zobaczcie, one działają bez żadnego kabelka, więc do kampera są idealne.
No to zróbmy teraz coś fajnego. Na początek taka lekka zielona sałatka. Co ja tutaj mam? Trochę rukoli, kiełki rzodkiewki, odrobina awokado, chyba połóweczka awokado nam została. Co dorzucamy do tego? Odrobinę żurawiny suszonej. Co jeszcze możemy? Orzechy możemy, ale je sobie chyba troszeczkę podrobnimy. BlendyGO oczywiście sobie z tym bezproblemowo poradzi. Ja wrzucam tu tak, no trochę, tak nie za dużo tych orzeszków. O. Zobaczcie, tyle. I zaraz wam pokażę, jak fantastycznie nam to... O.
Ja chcę tylko troszeczkę, żeby jednak był taki motyw chrupiący w tej sałatce. I zobaczcie, bezpośrednio sobie przesypuję. Zalewam to oliwą. I zdrowa, pełna witamin sałatka już jest gotowa. Zobaczcie, jak ona obłędnie wygląda. Już mam smaka na nią. Do takich rzeczy też nam się przydaje BlendyGO. Poradził sobie z orzechami, poradzi sobie bezproblemowo z lodem. Wiem, bo wykorzystywaliśmy w ciepłe dni do koktajli. A propos koktajlu, to przechodzimy teraz do koktajlu, ale troszeczkę innego koktajlu, nie takiego letniego. Pokażę Wam koktajl właśnie na zbliżające się święta o smaku piernikowym. Także do roboty. Użyjemy sobie drugiego blendera, chociaż mogłabym swobodnie sobie go umyć, bo to chwilę, moment trwa, ale tutaj, żeby nie zwlekać, otwieramy BlendyGO i co ja tutaj mam? Mleko migdałowe, to znaczy wiecie, no to nie jest mleko, tak? Ale tak się na to mówi. Wlewamy około połowę tego pojemniczka. No tak, żeby na naszą dwójkę starczyło. My potrzebujemy masło orzechowe. Taką jedną łyżkę musimy tutaj wrzucić, żeby to było takie mocno orzechowe. Musimy sobie osłodzić, także wrzucam troszeczkę banana, bo ja nie lubię wrzucać cukru. Możemy użyć też miodu, będzie bardziej taki piernikowy. Mam jeszcze przyprawę do piernika i też troszkę, takie 1/4 łyżeczki mniej więcej wrzucam. Mniej więcej tyle łyżeczki. I zobaczcie, jak już mam to wszystko w środku, zakręcamy, no i miksujemy i to w momencie będzie gotowe. Fantastycznie. Jak to wygląda?
Ale się rozniósł zapach piernika. <laughs>
No i próbujemy.
Daj spróbować.
No, pyszne. Ojej, ja takie orzechowe, korzenne, super smak.
No taki smak piernikowy.
No, dokładnie tak. A propos piernika i smaków świątecznych, BlendyGO 2 to bardzo praktyczny prezent i z pewnością każdemu się przyda. A teraz przed świętami jest w bardzo okazyjnej cenie 159 zł. Link znajdziecie oczywiście pod filmem. Na tej stronie możecie też zamówić sobie taką książkę. Książka z przepisami do BlendyGO. Tutaj jest kilkadziesiąt różnych przepisów do wykorzystania przy użyciu BlendyGO. A my z naszej strony zachęcamy Was do zakupu zarówno blendera, jak i książki. My jesteśmy z nich bardzo zadowoleni, polecamy, używamy już od dłuższego czasu, także zachęcamy.
Dojechaliśmy do Wrocławia. Zostało nam dosłownie na Camper Park 4 km. Dojazd do Camper Parku na razie bardzo prosty, bo jedziemy praktycznie cały czas autostradą. Już jesteśmy, to jest to, Tarczyński Arena. Tylko musimy tutaj kółeczko teraz objechać to wszystko i zaraz będziemy na miejscu. Musimy tutaj jeszcze troszkę pobłądzić, bo widzę, że tu w prawo skręcić, ale nie, już jesteśmy, widzicie? Już dojechaliśmy. Tutaj jest napisany Camper Park też.
Tu mamy parking dla gości.
Dla grup zwiedzanie.
Camper Park prosto też.
A tu masz wcisnąć info.
Gdzie tutaj?
No, info.
Czekajcie, bo to jest tak wysoko, że ja tutaj chyba nie sięgnę. Nie, otworzyło się po prostu.
Wjeżdżamy.
Samo, że tak powiem, szlaban. Zjedziemy prosto.
Nie, no chyba to wszyscy stoją, nie?
Nie, to nie sądzę. To jest chyba tyle ludzi by było. Zobaczcie, ile tutaj kamperów.
No raczej tak.
Musimy się teraz gdzieś tutaj odnaleźć, jak to wygląda w ogóle.
I ty już tu jesteśmy?
No.
Okej.
Zobaczcie, tak wygląda tutaj ten camper park. Myślę, że tutaj większość tych kamperów to jest po prostu trzymana na zimę. Tutaj parkują, bo tu są też miejsca abonamentowe, można sobie wykupić. Tu tylko widzę, że nieliczne są jakieś do prądu podłączone. O, tutaj jest skrzynka, przyłącze elektryczne. Można się podłączyć, jest w cenie. No to my też się podłączymy. Zwykłe gniazdko tu jest? Tak, zwykłe gniazdka są. Patrzcie, ile tu zajętych miejsc, ale to mówię, to są wszystko po prostu zostawione tutaj kamperki na zimę. Tak to wygląda tutaj. Wszystko pod dachem zajęte. Tu jest wjazd do camper parku, tędy wjeżdżaliśmy. Tu jest sam ta zielona strefa, to jest sam camper park, widzicie? Strefa camper parku. A tutaj mamy punkt serwisowy w tym miejscu, więc będzie to gdzieś w tamtym rejonie. Tutaj też znalazłem, zobaczcie, tutaj jest na tym słupie taki czerwony automat. Zobaczcie, wam przybliżę, widzicie? I tutaj możecie sobie też zapłacić za pobyt na camper parku, bo tu nie ma jakby żadnej obsługi. Ale my sobie zapłaciliśmy przez aplikację telefonem. Była tutaj też otwarta furtka, widzicie? I tutaj można sobie ewentualnie z psem wyjść na teren taki zielony. Patrzcie, jakie łąki. Pies sobie może tutaj pobiegać. To tyle, jeśli chodzi o ten camper park. No tak to wygląda właśnie tutaj. Koszt jego 60 zł, więc nie jest dużo. Zaraz tu jeszcze się podłączę do prądu. No i tyle. My się zbieramy i uciekamy na miasto, bo szkoda nam naprawdę czasu. Rozlokowaliśmy się już na camper parku, podłączyliśmy do prądu. W międzyczasie sobie też zjedliśmy obiad. I teraz idziemy na miasto. I sprawdzaliśmy tak komunikacją miejską w środku tygodnia, tak jak my jesteśmy koło godziny 16. Czas przejazdu do rynku to jest jakieś 40 minut. 3 autobusy jeżdżą. I koszt biletu to jest jaki, Paulina?
Za godzinę jest 5,20 bilet normalny kosztuje.
Tak, nas by wyniesie taka podróż 10 zł.
10 zł.
A można sobie, patrzyłem też Ubera, ile by stąd kosztowało o tej godzinie, to jest 34 zł wychodzi, więc postanowiliśmy, że pójdziemy po prostu na ten autobus, tramwaj, nie wiem, zobaczymy, czym jeszcze pojedziemy. Tak wygląda stadion. Jest to chyba z tej strony w ogóle główne wejście, bo widzę, że jest tutaj mnóstwo bramek do wejścia. My jesteśmy gdzieś tam pod stadionem, a na tramwaj musimy się kierować w kierunku po prostu centrum. Tu jest taki mostek, którym przejdziemy i pewnie gdzieś jeszcze na drugą stronę będziemy musieli tutaj szybkiej trasy przejść. Szliśmy praktycznie jedno skrzyżowanie, można powiedzieć, i tutaj zobaczcie, i tramwaje, i autobusy do wyboru, do koloru. My czekamy na 20, która właśnie nam chyba odjechała. Tak, to 20 właśnie uciekła nam, ale to poczekamy sobie na następną, bo musimy jeszcze w jakiś sposób sobie bilety tutaj zorganizować. W Krakowie są takie automaty na każdych przystankach, gdzie można kupić, ewentualnie w tramwaju. Nie wiem, jak tu we Wrocławiu jest to zorganizowane, bo rzadko mam okazję jeździć tramwajami. Udało nam się wsiąść w tramwaj i jedziemy na rynek. Teoretycznie pani nam tu mówiła, że wszystkie tramwaje tu jeżdżą, pojeżdżają praktycznie do rynku, więc bez znaczenia, w który wsiądziecie, bo my jesteśmy teraz w numer 33. Podróż tym tramwajem zajęła 20 minut, więc bardzo szybko. Wysiedliśmy na przystanku Rynek, tak się nazywa. No i praktycznie jesteśmy już w centrum Wrocławia. Tak wygląda tutaj uliczka, którą właśnie idziemy od przystanku, a tam już na końcu chyba widać rynek główny, więc naprawdę bliziutko i w miarę szybko to przejechaliśmy. Więc połączenie z tego camper parku jest całkiem fajne. Patrzcie, jak już świąteczne klimaty. A przyszliśmy tutaj właśnie na rynek ze względu na jarmark, który się odbywa, który już wam mówiliśmy, i zobaczcie tu już początki jego. Powiem wam, że kiedy byliśmy tu chyba w tamtym roku, to tu na weekend to było ludzi mnóstwo. A dzisiaj jest tak, zobaczcie, w miarę spokojnie.
Fajnie, przyjemnie, nie?
Tak, i da się pochodzić. Chociaż może to jeszcze trochę wcześniej jest, nie? Bo to jeszcze tak nie wszyscy są w rytmie świątecznym.
I jest jeszcze środek tygodnia, nie?
<laughs> Tak. Właśnie, to jest fajne, że nie weekend. Patrz, jak tam ładnie podświetlone. Tutaj są fajne te. Patrzcie, jaki tam fajnie podświetlony domek. Naprawdę tu we Wrocławiu jest fajnie zrobiony ten jarmark. Zobaczcie, jak ładnie to wszystko jest tutaj zrobione. Tam jak ładnie podświetlone. No tu strzelnice, taki <laughs> trochę jakiś zamek strachów tutaj jest. Park rozrywki po prostu. Patrzcie, chlebki, ciasta. Jaki fajny makowiec. Się zjadło takiego makowca.
Patrzcie, jaki chlebusie. Tutaj co podają? Oscypki na ciepło, patrz, same jedzonko. Barliga. Gulasze, flaczki, gorące kociołki. A tu przed nami już główny rynek. Idziemy teraz zobaczyć tutaj, jak to wygląda, bo tu byliśmy na takiej odnodze. Tu rzadko zaglądaliśmy, nie? Jak byliśmy w tamtym roku. Nie dało się tu dojść. Teraz już no... O, zobaczcie, ile tutaj stoi tych budek. Karuzela. Chcesz się przejechać, Paulina?
Marzę o tym, ale chyba
O, tam pamiętam, w tamtym roku byliśmy tam w tamtym domku na ciepłym winku. Idziemy się napić też winka.
na krańcykach.
Bo dzisiaj naprawdę jest zimno i fajnie się rozgrzać trochę. Zobaczcie, znaleźliśmy stoisko z ponczem świątecznym. Idziemy spróbować, jak smakuje poncz. Ceny tutaj masz. A nie, jest grzaniec, zobacz, świąteczny.
Tu jest. Są.
15 zł, nieważne jaki.
Okej. Dzień dobry.
Czekolada, Pepsi. No to co, grzaniec już bierzemy, nie?
Ale który?
No, nie wiem, świąteczny chyba po prostu.
Czy wrocławski próbujemy? A ten wrocławski to co to jest takiego?
A czy... Patrzcie, jakie stoisko ładnie.
Rumowy, o to nie. O to nie.
Za winkę zapłaciliśmy 70 zł, znaczy za winkę zapłaciliśmy 15 zł, po 15 zł i do tego jeszcze się płaci kaucję za takie, zobaczcie tutaj, kubeczki fajne. Można je sobie zabrać jak coś, bo chyba 20 zł, tak? Kaucja za jeden.
20 zł taki kubeczek kosztuje, no.
Tak jak ktoś nie chce zwracać, to nie musi. A my się teraz pogrzejemy troszkę winkiem. Gorącym, jak widzicie, paruje. Dzisiaj jest dosyć zimno, bo jest chyba, jak wychodziliśmy, koło jednego stopnia było tylko na plusie. I naprawdę czuć. Jak widzicie, nawet rękawiczki zabrałem. O, dobre. Dobre, bo ciepłe. Choinka jest, tylko jeszcze nie jest włączona, nie podświetlona.
W piątek albo w sobotę będzie teraz włączona.
Tak? Teraz odpalają?
Tak, właśnie ja czytałam, że teraz odpalą i to będzie oficjalne otwarcie jarmarku, mimo że jarmark już chyba drugi tydzień trwa, czy jakoś tak.
A powiem wam, że jeszcze jedną rzecz, że jak się teraz schodzimy sobie tak w tygodniu i nie ma tyle ludzi, to ten jarmark zupełnie nie przypomina tego, który był tutaj rok temu. A praktycznie jest chyba to samo.
Tak, jest dokładnie to samo.
Ale przyjemnie jest właśnie, jak jest mniej ludzi. Nie? Zawsze można sobie gdzieś podejść, nie ma kolejek, nie stoi się za niczym. Podchodzi się i się jest.
A wiecie co, przyszło mi taki pomysł do głowy, bo myśmy wam nigdy nie pokazywali jarmarku w Krakowie. Może właśnie się też wybierzemy na jarmark w Krakowie, ale nie wiem, jeszcze w tygodniu czy w weekend zobaczymy.
Tak sobie tutaj spacerujemy i tutaj w koło rynku macie porozstawiane przeróżne budki, tak jak widzicie, z bardzo różnymi rzeczami. Od wina, po chleb, po jedzenie, po pamiątki, po kubki. Praktycznie wszystko tutaj znajdziecie.
Ja mam takie wrażenie, że tutaj we Wrocławiu, wiecie co, ten jarmark jest skupiony bardziej wokół jedzenia, takiej degustacji w momencie, gdy przychodzicie. A w Krakowie, być może dawno też nie byłam, ale było bardziej związane, nie wiem, ze świętami, ze jakieś stroiki, bombki, wiecie, takie rękodzieła, ale też, tak.
Z świętami. No ale też takie były jedzenie, też było też. Tylko w Krakowie wydaje mi się, że jest dużo, dużo mniejszy no, niż tutaj. Mam nadzieję, że jarmark wam się podobał. Zrobiło się dosyć zimno i zmarzliśmy.
Nam bardzo.
Nie przygotowaliśmy się za bardzo.
Okropnie jest, no.
Wracamy teraz na kampera, a do kampera, ale my tutaj jeszcze jutro przyjedziemy, bo we Wrocławiu zostajemy jeszcze jutro.